Młoteczkowa y, metoda. Możesz w ogóle po tych kantach też jechać.
Mhm.
Znaczy w ogóle tak też można grać, nie? Można też grać z tyłu, nie?
Mhm.
Też jest inny dźwięk. Po prostu grasz y, z drugiej strony, nie? Niektórzy mówią, że nie, nie, nie wali się w serce, ale dla mnie to po prostu jest piękny dźwięk. Więc ja bym sobie tego nie, nie odpuściła.
Edyta Zawiślak w Jaworczańskiej Piramidzie Zdrowia.
Tak jest, dzień dobry, witam serdecznie.
Co cię tu sprowadza?
Co mnie to sprowadza? O! <laughs> e, moja dusza e, wędrowcy <laughs> i, i poszukiwania
No ale poza wędrowcem jesteś hipnoterapeutą.
jestem.
Wykonujesz dźwiękoterapię, robisz seanse z gongami.
Tak.
Opowiedz coś o sobie.
E, tak, jestem też pedagogiem, to, to był mój pierwszy zawód. E, później, e, później zaczęłam e, jakby eksplorować swoje wnętrze i, i, i szukać gdzieś tam odpowiedzi na różne pytania i to mnie doprowadziło do, e, do kursu właśnie hipnozy, e, hipnoterapii, e, też terapii kwantowej. E, Tak, tak, to, to były moje takie poszukiwania i, i ta hipnoterapia mnie bardzo zafascynowała. To są cały czas poszukiwania różnych przyczyn naszych rzeczy, które zdarzają się w naszym życiu. Tak naprawdę okazuje się, że nic nie jest przypadkowe, że to wszystko gdzieś tam ma swoją przyczynę, która jest głęboko schowana w naszym umyśle, w naszych programach z dzieciństwa. I no to jest fascynujące. To jest droga, która cały czas mnie zachwyca.
Ale zacznijmy od tych najprostszych rzeczy, czyli dźwiękoterapii.
Dobrze, dobrze. No, no, bo dźwiękoterapia była później, <laughs> dlatego tak jak już pytałeś o początek, to tak, to mnie też doprowadziło do, do właśnie mis gongów, bo też zrozumiałam, że dźwięk potrafi być bardzo uzdrawiający, oczyszczający, uwalniający i też otwierający nas, nas na nasze wnętrze.
I do fizyki kwantowej. <laughs> Bo jak rozumiem, dźwięk jest wibracją, prawda?
Tak, to jest częstotliwość, wibracja.
Częstotliwość. Nasze organy też mają częstotliwość, też mają jakąś tam wibrację.
Tak, tak naprawdę każdy organ ma swoją częstotliwość i wibrację. Jesteśmy taką właśnie wibracją. Jak na przykład gdzieś tam poczytamy sobie o Tesli czy Einsteinie, to oni też mówią o wibracji, że wszystko jest wibracją.
I te misy tak naprawdę odzwierciedlają naturalne częstotliwości przyrody, więc w momencie, kiedy wchodzą w rezonans z ciałem człowieka, e, uruchamiają w nim siły samonaprawcze, czyli jakby stymulują nasz organizm do, do działania, do, do tego, żeby um, sam się naprawiał. E, oczywiście e, te wibracje m, też jakby synchronizują się um, z ciałem człowieka i wprowadzają nas w stan relaksu, w stan um, rozluźniają nasze napięcia nerwowe.
Rozumiem, że możesz w jakiś sposób wspomagać zdrowie, tak, swoich klientów, czy, czy tam przywracać to zdrowie poprzez udział w takiej sesji z misami.
Tak, one nawet nazywają się terapeutyczne. Oczywiście to nie jest tak, że one są jakby cudotwórcami, natomiast pomagają w tym uzdrowieniu. Chociażby nawet kiedy spowalniają nasze tętno, mózg, oddech, to już redukują nasz stres, wprowadzają nas w ten właśnie ten stan takiego dobrostanu, tego relaksu i to już, to już jest terapeutyczne dla naszego organizmu.
To są bardzo drogie urządzenia. Powiedz mi, dlaczego musimy mieć tyle tych urządzeń, że są różne wielkości? Czy to się wiąże jakby wtedy ze skalą tych dźwięków, które używasz na poszczególne części ciała?
Wiesz co, po prostu tak to, <laughs> taki zestaw, to jest taki zestaw tak naprawdę do masażu. E, tak, jak najbardziej, one mają swoje, każda ma swoją e, częstotliwość, każda jest do e, odpowiedniej części ciała, to jest misa brzuszna. E, to jest, się nazywa misa stawowa albo uniwersalna, e, nią się też gra na dłoniach i na stopach. E, to jest misa sercowa i misa zatokowa. Więc jakby każda z nich też wielkością odpowiada, bo wiadomo, że masę, misę brzuszną nie położymy na czoło. Zatokowa jest malutka i, i ją się właśnie kładzie na czoło.
Czyli jakby nie sam dźwięk jako wibracja przechodzi, tylko jakby kontakt, tak? Czyli tak jak podobnie jak przy kamertonach, że możemy kamerton mieć bardzo blisko ciała, ale możemy go punktowo postawić. Czy punktowe stawianie jakby wzmacnia y, to oddziaływanie?
Tak. Znaczy, wiesz co, jeżeli postawisz na ciele misę, to odczuwasz tą wibrację fizycznie też, ale dźwięk, to i dźwięk wpływa, i, i wibracja. Misy te wydają dźwięki o częstotliwości O M, która, już tak bardziej naukowo mówiąc, wpływa na współczulny układ nerwowy i one synchronizują się z falami mózgowymi i, i wtedy właśnie te wibracje wpływają bezpośrednio na nas, kiedy są właśnie na ciele, kiedy dotykają konkretnych miejsc.
I to ma bardzo terapeutyczne e, działanie.
Czyli ty jako taki terapeuta masz jakby podwójną korzyść, bo wykonując zabiegi jednak cały czas jesteś w tych wibracjach, co by nie ukrywać.
To prawda, to prawda, te dźwięki również i na mnie wpływają, e, chociaż ja to trochę jakby mam inną rolę w tym, w tym momencie, więc jakby skupiam się e, na osobie, e, której wykonuję masaż e, i to ona jakby jest tutaj głównym bohaterem. Niemniej jednak oczywiście ja słyszę te dźwięki i, i, i również i wpływają one na mnie.
No tak, bo poza intencją, jakby intencja jest o jakby tam zdrowie czy zabieg dla, dla klienta. Powiedz mi, co udało Tobie w Twojej praktyce się już komuś pomóc i uleczyć?
Um, chore zatoki po serii masaży. Tak, osoba już wyzdrowiała. Um, zeszły mięśniaki na macicy. E, jeśli chodzi o pracę serca, um, to też w arytmii serca to ono zaczęło już, już lepiej działać. Natomiast e, oczywiście tutaj jest jakby cały czas równoległa, równoległe leczenie medyczne, to, to nie, nie można zastąpić e, zwykłego leczenia, ale rzeczywiście e, wspomagają e, uzdrowienie, leczenie, e, oczyszczenie z toksyn, regenerację tego ciała, łagodzą napięcia nerwowe, e, ale też jakby oprócz tego, że, że wpływają na ciało, wpływają też e, pod kątem e, emocjonalnym, umysłowym, dlatego że wyciszają nasz umysł tak naprawdę, a kiedy wyciszają umysł, to jesteśmy bardziej wewnątrz siebie, bardziej słyszymy głos naszej intuicji, otwieramy się na tą wewnętrzną naszą wiedzę, na tą mądrość serca, więc to jest też wpływ mentalny, emocjonalny, duchowy.
Ale masz też cały zestaw mis kryształowych, tak? Od tych mosiężnych.
Tak.
Na ile te, te wibracje się różnią, że trzeba sięgać po taki różny asortyment przy tym, przy tych zabiegach?
Tak naprawdę chodzi o, o wysokość wibracji, o częstotliwość. Misy kryształowe mają bardzo wysokie wibracje, wysokie częstotliwości. Po prostu inaczej grają, inny wpływ mają na człowieka. One są, te są bardziej niższe dźwięki, bardziej uziemione. Na misy kryształowe mówią, że to są anielskie dźwięki. I można rzeczywiście tak powiedzieć, bo one są bardzo wysokie. Jak takie trochę chóry anielskie. Więc każda co innego nam daje. Tak naprawdę na koncertach gongów i mis te, te, te zdania są podzielone. Jednym bardzo mocno Odpowiadają te misy kryształowe, wręcz twierdzą, że są cudowne i, i, i mają cudowny wpływ na nich. Innych nawet mogą czasami irytować te wysokie dźwięki. Natomiast bardzo lubią właśnie te niższe dźwięki mis metalowych. To jest wszystko bardzo różne, indywidualne, każdy człowiek jest inny, każdy co innego lubi, co innego na niego wpływa, więc tak naprawdę też nie ma co porównywać ich.
A robisz też takie całonocne pudże, tak to się nazywa?
Tak, całonocne ceremonie dźwięku, dokładnie.
Ja, ja rozumiem, że jakby <laughs> w roli być klienta to łatwo jest wytrwać, bo to jest bardzo przyjemne, tak? Leżeć, kiedy te dźwięki się rozchodzą, ale jaki ma na celu aż całonocne granie i jak to wpływa na ciebie, jak ty sobie z tym radzisz?
Jak ja sobie z tym radzę?
Mhm.
No ja bardzo lubię te, te nocne ceremonie. Oczywiście one, kiedy gram, to to nie jest taki wpływ jak osoba, która leży i która ma zamknięte oczy, bo to o to chodzi jakby, żeby właśnie poddać się, kiedy leżymy, kiedy mamy już, nie mamy tego kontaktu ze światem zewnętrznym, to wtedy naj, najbardziej przyjmujemy te dźwięki, najbardziej się na nie otwieramy. To są naprawdę całonocne, to są już takie głębokie często procesy, gdzie oprócz tego, że bardzo ciało się zrelaksuje, to mogą pojawić się takie głębokie wglądy w siebie, też jakaś twórczość, kreacja jakaś się pojawi, jakaś, jakaś inspiracja, pomysły nowe. To jest wszystko takie bardzo indywidualne, ale, ale jakby każdy, każdy tak naprawdę zabierze coś, na co jest gotowy. Przyjdzie do niego coś, co, co, co rzeczywiście jest gotowy na tu i teraz przyjąć. Co nie zmienia faktu, że rzeczywiście, że to nocne ceremonie są, są dużo głębsze, mocniejsze niż, niż koncerty trzy lub dwugodzinne.
No i teraz szczęściarze ci z tej części Polski, tutaj bliżej południa, bo generalnie rezydujesz przy takiej zachodniej części Polski, że mogą się zgłaszać przez pewien czas do ciebie tutaj na te zajęcia, sesje czy, czy konsultacje i, i ty udzielasz tych porad i tych zabiegów.
Dokładnie tak.
Nie wiem, czy się nazywa zabieg?
No, jeśli chodzi o indywidualne, to, jest, to, to nazywamy to masażami, misami.
Masażami. Mhm.
Jeśli chodzi o koncerty, to też można to nazwać taką kąpielą dźwiękową, bo rzeczywiście kąpiemy się w tych dźwiękach różnych instrumentów, bo dochodzą na koncercie do tego też gongi, które bardzo mają mocne brzmienie, silne działanie. Te wibracje też są bardzo potężne, każdy gong też ma jakby swoją, swoje wibracje, na, na, na co innego też może wpływać. Więc jak najbardziej zapraszam na takie kąpiele dźwiękowe.
One są bardzo kojące, oczyszczające nas, uzdrawiające, no i przede wszystkim relaksujące też.
Czyli można powiedzieć, <clears throat> to działa bardziej na, bo mamy ciało, umysł, ducha, tak?
Duszę, tak.
Tak, duszę. Na co działają te dźwięki? Na jaką sferę najbardziej oddziałują?
Za, zarówno na ciało, ducha i, i, i umysł. Tak naprawdę, e, tak jak mówię, że jakby co, co jesteśmy gotowi na tu i teraz przyjąć, to to nasze, na nasze, to, to przyjmiemy.
Mhm.
E, czasami ktoś potrzebuje właśnie bardziej e, uleczenia, bo, bo, bo coś ciało nie domaga, to rzeczywiście te dźwięki bardziej gdzieś tam dotrą do, do ciała i uleczą nasze ciało. Czasami bardziej pod kątem umysłowym, kiedy właśnie e, pracujemy nad czymś, nad jakimś projektem, czy, czy, czy może po prostu chcemy bardziej się otworzyć na siebie, zrozumieć siebie. To też zależy od naszej intencji. Tam, gdzie kierujemy uwagę, tam, tam pójdzie energia. Więc to zależy tak naprawdę od wielu czynników. Nie możemy jednoznacznie powiedzieć, na co najbardziej działają, bo każdy człowiek jest inny, każdy czego innego potrzebuje w danym momencie.
Robisz tą pudżę, to jakie instrumenty biorą w tym udział?
Na, na pudży przede wszystkim gongi, misy kryształowe, no i misy metalowe, mam też misy księżycowe. Te, te tak naprawdę są przede wszystkim wykorzystywane do masażu, ale używam je również do, do koncertów.
Słuchaj, mam do Ciebie jeszcze takie jedno pytanie. Czy te wibracje i dźwięki można wykorzystywać w trochę innym celu niż leczenie ludzi, czy tam poszczególnych organów w ciele? Dlatego, że ja znam taki przypadek, że w Nepalu są, kiedy wybierze się opata głównego w klasztorze, na przykład w Menri, obecnie to było w tym roku, to odbywa się taki rytuał, taka ceremonia bardzo potężna, gdzie zwozi się zioła zebrane na plac.
Mhm.
I to są kilkudniowe obchody, gdzie właśnie lamowie cały czas robią rytuały wokół tych ziół i to jest nieprzerwanie przez kilka dni, czyli jak jedna ekipa idzie odpoczywać, spać czy zjeść, to druga wchodzi automatycznie i cały czas te zioła są poddawane wibracjom właśnie tych dźwięków, gongów i mis. I to jest tak, że to jest robione tylko raz za życia tego wybranego przeora. Chodzi mi o to, czy znasz takie przypadki, że jednak Też tutaj na zachodzie być może ktoś się tym zajmuje, że te wibracje przekazuje się nie tylko żywej istocie, ale też jakby no, roślinom czy tym ziołom, które mają mieć potem większą moc uzdrawiania.
Mhm. Czyli tej praktyki nie znam, o której mówisz. E, natomiast można tak naprawdę wszystko wibrować. E, ja e, często mówię ludziom, którzy przychodzą na koncerty, żeby przynosili właśnie butelkę z wodą. E, I oni bardzo często gdzieś blisko mis kładą tą butelkę i ona rzeczywiście jest na, nawibrowywana. E, I, no i ta, ta woda rzeczywiście zmienia swoją strukturę, ona jest, można tak powiedzieć, że, że jest uzdrawiająca, jest, no jest jakby napełniona tymi wibracjami, tymi częstotliwościami, więc jak najbardziej można też pożywienie również tak napełniać tą, tą, tą wibracją. Wszystko.
My tu mamy taki pomysł chyba w Zielarni Pienińskiej od przyszłego roku właśnie te nasze zioła poddawać podczas suszenia dźwiękom z mis czy, czy z gongu i z, z intencją odpowiednią, żeby właśnie one miały tą wzmożoną moc, moc uzdrawiania.
Bardzo dobry pomysł. Tak, oczywiście to, to wszystko chodzi o to, żeby dostroić właśnie do odpowiedniej wibracji. I to już wiedzieli starożytni, to też wiedzieli filozofowie. O tym też pisał Rudolf Steiner. I on bardzo takie ma fajne zdanie, taki piękny cytat jest, kiedy on właśnie tłumaczy, że, że lekarze, przyjdzie taki czas, że lekarze zrozumieją, że człowieka leczy się w taki sposób, jak dostraja się instrument, czyli do odpowiedniej wibracji.
Też homeopatia na tym polega.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Bo tam masz tylko przecież tak znikomą dawkę, która tylko przekazuje informację o leku.
Informacja, fala, informacja, energia, tak, jak najbardziej.
No. Wykorzystujesz to jakby swoje dodatkowe umiejętności jako hipnoterapeuta przy tych y, y, sesjach, y, sesjach z gongami czy, czy z misami. Czy to jest potrzebne, czy to się jakby nie przenika zupełnie?
Yy, wiesz co, nie, nie, nie robię tego jednocześnie, natomiast e, jakby łączę dźwiękoterapię e, z hipnoterapią, e, bo zarówno jedno, jak i drugie ma e, bardzo uzdrawiające działanie. Więc e, z tym, że to są w ogóle <laughs> różne światy, e, ale, ale obydwie, obydwa te, obydwie te dziedziny mm, nas uzdrawiają.
Mhm. No, tak samo jak w lekach chemicznych placebo podany też potrafi uzdrowić, więc takie wzmocnienie przekazu, że za chwilę no, y, otrzymasz dźwięk, <laughs> który uzdrowi twoje ciało, tak, twój organ, jest jakby pewnym wzmocnieniem.
Oczywiście, że tak.
Kwestia podatności psychiki też.
Tak, tak. Z tym, że podczas hipnoterapii, podczas sesji hipnoterapii robię tylko hipnoterapię. Ewentualnie czasami Kiedy ktoś będzie, kiedy ktoś chce, kiedy ktoś poprosi, to zrobię najpierw masaż misami, który też już pomoże rozluźnić się i, i zrelaksować, a później przechodzę do, do sesji hipnoterapii.
Zanim przejdziemy do tego masażu w praktycznej wersji, który mi wykonasz,
Mhm.
to według tych standardów, które tam gdzieś edukacyjnych, które przyswoiłaś, na co należy zwrócić uwagę, żeby ten masaż był prawidłowo wykonany?
No przede wszystkim jakby jak, jak ktoś przychodzi, to um, dobrze jest powiedzieć, żeby wyciszył myśli, żeby pomyślał sobie o intencji na, na, na ten masaż, żeby te wszystkie sprawy dnia codziennego zostawił za sobą, że jesteśmy tu i teraz i, i to jest czas właśnie na taki czas dla ciała, dla, dla umysłu, dla duszy, na relaks, na odpoczynek, na regenerację. No i przechodzimy do, do praktyki. Najpierw wykonuję masaż tutaj na plecach, czyli kładę misy na lędźwiach, na kości ogonowej, misę sercową kładę między łopatki, na stopach, właściwie zaczyna się od masażu na stopach. Po połowie masażu jest obrót na drugą stronę i pracujemy tutaj misą brzuszną na brzuchu, tutaj misa sercowa, misa stawowa na, na dłoniach i na końcu misa zatokowa.
Ile trwa taki zabieg?
Tak do godziny, myślę do godziny.
Do godziny.
Można to tak naprawdę skrócić, można zrobić półgodzinny masaż i można zrobić godzinny.
Jak wszystko.
Tak.
<laughs> Także zapraszamy do Jaworek i teraz przechodzimy do masażu.
Dokładnie, zapraszamy.
Dziękuję bardzo. I powiedz mi tak może jeszcze, bo jesteśmy teraz po zabiegu świeżo. Skąd ilość powtórzeń na przykład uderzeń w poszczególną misę na poszczególny organ? Czy to jest jakby technika wykonywania, czy gdzieś to też się bierze z tego, że ty szczytujesz pewne dźwięki, jak one się rozchodzą i wiesz, który organ nie domaga? I jak to wygląda praktycznie?
E, tak naprawdę jest taki schemat e, Całego masażu. Konkretna ilość minut na konkretne miejsce w danym ciele. I rzeczywiście tak jest, że jeżeli w danym miejscu coś, jakiś organ nie domaga, czy jakaś co, cokolwiek, to ta misa troszeczkę gorzej gra, ten dźwięk jest bardziej przytłumiony, nie jest taki czysty, nie jest taki płynny, nie niesie się tak długo. I wtedy to jest taka też informacja, że coś, coś tu jest na rzeczy, coś w tym miejscu jest do, do uzdrowienia, do uleczenia.
Czyli taka diagnostyka, można powiedzieć. Kładziesz misy na poszczególne organy, uderzasz i masz diagnozę, który organ nie domaga.
M- można częściowo tak powiedzieć, bo to nie jest pełna diagnoza, nie wiemy, co tak naprawdę konkretnie trzeba by było właśnie zrobić badania, ale wiemy, w którym miejscu coś jest nie tak.
Mhm.
Czasami osoba już mówi na przykład, że, że tutaj na przykład ma martwicę, że, że, że ten organ nie domaga, że, że gdzieś tam jest w tym miejscu chora i ona już wie. Ale, ale czasami no, trzeba zrobić badania, żeby sprawdzić, co jest na rzeczy. No i oczywiście oprócz tej diagnozy tam jest też ta, ta wibracja też dociera, bo ona wnika w strukturę komórki, więc też ją oczyszcza, też ją jakby doprowadza do tej naturalnej jakby wibracji. I, i to też ma uzdrawiające działanie.
A dzwoneczki koshi, tak? Koshi?
To są akurat y, zafiry.
Zafiry. Mhm.
To są akurat zafiry.
Jaki mają cel?
One tak naprawdę mają głównie relaksujący cel, też troszeczkę na koniec wybudzający. Takim są pięknym dodatkiem według mnie do, do masażu i też do koncertu.
Zielarnia Pienińska, która jako nieliczna w naszym kraju promuje wysoko wibracyjne, dziko rosnące zioła zbierane ręcznie. Podnoszą naturalną odporność organizmu i wspomagają walkę z wirusami. Zaletą tych preparatów roślinnych jest ich łagodne działanie, brak toksyn i skutków ubocznych. A jak z nimi pracować, przetwarzać, obrabiać, zdradzają na szkoleniach wykładowcy Zielarni Pienińskiej. Profesjonalne kursy z fitoterapii, jak i weekendy ziołowe cieszą się dużą popularnością. Dlatego warto skorzystać ze szkoleń weekendowych pod hasłem Zostań swoim uzdrowicielem lub z warsztatów Profesjonaliści dla profesjonalistów. Informacje o szkoleniach można uzyskać wchodząc na stronę Zielarni Pienińskiej. Ten, kto potrzebuje wysokowibracyjnych ziół, może przyjechać do współpracującej z Zielarnią Pienińską Ekobazy.